Siemaneczko, z tej strony Krysto, a to jest kolejny odcinek z GTA San Andreas. I dzisiaj będziemy robili już misję u Big Smoke'a. Dokładnie u Big Smoke'a będziemy robili, tu jest jego dom, tu jest auto, które ładnie zaparkowałem. I tak, oczywiście sub, łapka w górę, tak jak się przewija w tej serii już od początku. W sumie już chyba nie muszę mówić, bo o tym wiecie, ale będę wam po prostu przypominał zawsze na początku odcinka i na końcu. No to tak, ja już bez zbędnego przedłużania wchodzę na misję u Big Smoke'a. OG Loc. Jakiś kolejny gangsta man.
Yeah, you know Jeffrey's been somebody's bitch for the past 3 weeks, right? <laughs> Yeah.
I know.
Hey.
Hey, CJ.
Hey, what's up, CJ?
What's up?
What's up, man? Wanna go to prison?
What?
<laughs>
Nah, pick up Jeffrey. He's touching down today. You wanna roll?
Yeah, for sure. What Jeffrey doing locked up anyway?
We'll talk about that later, man. Let's roll. We're late.
To jest gadun, to jest jakiś gangsta ziomek. Bo z więzienia wychodzi, więc albo sprzedawał syf, albo robił po prostu to, że mi wywala GTA. Się już nie dziwię, dlaczego siedzi. Dobra widzowie, słuchajcie, podczas tego, gdy już tam jadę, to po prostu wam coś powiem ciekawego. Zrobiłem właśnie, zapisałem grę. Jakby chyba 2-3 razy zapisałem grę, żeby była godzina po prostu 20, ponieważ wieczorem lub w nocy, tak właśnie zobaczyłem, że w nocy jakby i wieczorem mi nie wywala tak często jak w dzień. Znaczy nie wiem, czy w nocy mi totalnie nie wywala, ale zazwyczaj jak gram w nocy, to nic się nie dzieje, dopiero wtedy, kiedy gram w dzień. Taka ciekawostka, więc nie wiem, od czego to zależy, mniej szczegółów czy coś, nie wiem. I byłem trochę na siłowni. Jak widzicie, CJ jest już bardziej przypakowany niż ostatnio. A my oczywiście rozpoczynamy misję, którą pomijamy, bo już widzieliśmy cutscenkę, ale mi wywaliło oczywiście. A, w tym momencie wywaliło, dobra. Teraz to fajnie wszystko działa. I oczywiście przez te mody dwa, bo mam dwa mody zainstalowane,
Good to hang with you, brother. I'm sorry I get a little tick.
laguje mi gra, jakby mam 60 FPS-ów ze spadkami.
Don't worry about it.
Ale wy tego nie odczuwacie, bo ustawiłem, żebyście mieli 30 FPS-ów.
Hey, it ain't Jeffrey no more. It's OG Loc.
OG Loc.
Oh, yeah, he's a real gangster now.
I see.
Więc wy tego nie zauważacie, ale
And what he do?
Anything he can get thrown in jail for, whether it's for being joyriding, parking fines, or some other bullshit.
ja to odczuwam. Tylko że to się zdarzy w niektórych sytuacjach. Na przykład jak tutaj. Wy tego nie odczuwacie, tutaj odczuwam z jakieś 40 FPS-ów. O, tu 35 na przykład było.
Thanks, man. Appreciate that.
A nie, właśnie dlatego nie nagrałem w 60 klatkach, tylko 30 FPS, ale da się oglądać. Na telefonie jak ktoś ogląda, tego tak nie widać.
Hey, let that fool go.
Look at this, man.
Na kompie chyba też nie.
Perpetrator.
Like he banging.
Think he hard.
O, jaki gangster cały wytatuowany, kurde.
Boy, I tell you.
I know that fool can't be serious.
Hey, what's happening with you, Jeffrey?
Walizka tak jak CJ miał.
Hey, man, it's OG Loc, homie. OG Loc.
My bad. How was it though, homie?
Man, what you think? How was it?
Hey, chill out, dude. So what you want to do now?
Man, I gotta kill some chola motherfucker. He was dissing me, man.
Hey, Jeff, I thought you was going to, college.
Man, fuck you.
Nieźle.
Motherfucker done stole my rhymes. He's in East Flores. Hey, give me a strap.
Man, why don't you stall us out with that shit and get in the car? Fool.
Nie no, teksty są super. Kocham teksty w GTA. Jak czwórka, piątka i San Andreas to samo.
What's your plan, big gangster? Now you a free man and all.
Teksty, legendy po prostu.
Man, I ain't free. My parole officer lined me up with a job.
Motherfucker always trying to keep a player down.
You got that right. Still, ain't so bad.
O, taka kamera jest ciekawa.
I'ma be a hygiene technician.
Coming up in the world, huh?
O, dobra, idziemy na kinowej.
Just a stepping stone to greatness. You hit me.
Cinematic. Albo w sumie nie, bo widzę, że się zderzam. Dobra, i zacząłem się bawić kamerą i nie wiem, gdzie jedziemy. A, dobra, już pamiętam tą misję. Do gościa jakiegoś tam. A później na motocyklu jeździmy. No coś mi się kojarzy. Chyba tak. O Jezu, jak ja pamiętam na komputerze kiedyś.
What the fuck's name are you doing?
Tyle tego godzin spędziłem przy tej misji. Pamiętam, że jednego dnia 2 godziny nie mogłem przejść, się zdenerwowałem, po prostu wyszedłem. I kolejnego dnia przechodziłem i
Man, this is the spot.
Ain't this Vagos hood?
na jakimś farcie przeszedłem.
Man, I don't give a shit. I'm gangster.
Beznadziejna jest jazda motorem tutaj.
Come on, let's leave Loc to deal with Casanova.
Hey, I'll stick with Jeff. I mean, Loc.
Okay, cool. I see you guys back on the set.
Wiecie co, ja CJ wytatuuję po tej misji.
Come on, dude, move.
Bo taki słabiak wygląda na razie na słabego.
Freddy, I've come for you, you motherfucker.
Hey, Loc, hold up.
Jeffrey, you got the wrong idea, man. That was just a prison thing. I got plenty of muchachas on the outside. I don't need your scrawny ass.
Man, ignore him.
Co?
CJ, I don't know what he talking about. Hey, yo, give me back my rhymes, you thief. I'm gangster.
You dropped the soap, sugar. I don't know nothing about any rhymes.
Hey, hey, motherfuckers making a run for it.
Hey, Loc, get back here, nigga. You crazy.
Hey, yo, back off me, CJ. I gotta protect my rep.
To nie byli Wagosi przypadkiem? A ja w tamtym odcinku powiedziałem chyba na nich inaczej, a to chyba Wagosi są, kurde.
Ooh, chase me, chase me!
Myli mi się już. Nie wiem, oczywiście pan montażysta wszystko napisze podczas tego.
O nie, te zakręty. Nie będę używał glitcha, który polega na klikaniu na strzałkę, żeby motocykl po prostu szybciej jechał.
Oh my, oh.
Ponieważ właśnie są takie problemy. Przepraszam wszystkie osoby w słuchawkach.
Come on, honey, I'm losing my patience.
Wsiadaj, wsiadaj, gościu. Jedziemy.
Whoa, CJ, cool it, homie.
Nie zwracam uwagi, czy kogoś potrącam, czy nie. Ważne, żebym ja nie spadł z motocykla i przeszedł tą misję. No nie, no jak on to zrobił? Dobra, na szczęście nas czeka.
I like a fast ass, not a slow ass.
Złe mam wspomnienia z tą misją, dlatego teraz staram się jakoś uważać. Nie za szybko jeździć czy coś. O, co jest? Ale się wystraszyłem tego. To balast chyba poleciał.
I thought you were king, coupon.
Dawaj, dawaj go, ciśniemy go. A dobra, to jest już oszustwo. Gościu jechał motocyklem, przesunął samochód, a raczej radiowóz policyjny.
Come on. Catch me if you can.
Złap i zabij Freddiego? A ja myślałem, że to już koniec. Wow. Prawie się wywaliłem znowu. Dobra, lecimy po ciebie, gościu. O nie, nie. Dobra. Ale to jest trochę chamskie, że ja w niego, to znaczy OG Loc w niego strzela, a nie może w ogóle w niego trafić. Znaczy, nie wiem, czy w ogóle w niego trafił, ale podejrzewam, że nie. Ale on trollem jest, ale on troluje.
Yoo-hoo, over here.
Ale on troluje jazdę. Ale on troluje jazdę. Co jest? Ale tu jest ładnie. W nocy. O ja!
Who is it, free?
Gdzie on? A tam, dobra. Ty chyba sobie jaja robisz, że tu będziesz skakał. Gościu. O, dlatego nie skakałem, no właśnie, bo to spowalnia niż przyspiesza typa. No masz rację, lepiej zeskoczyć, gościu. Długa misja dosyć, przyznam. Jeżdżenie na niego. Zanim jeżdżenie na niego, co jest?
You know I love the thrill of a chase.
A jak go zabiję, jak ja nie... A dobra, dał mi tego SMG, okej.
What you doing, CJ?
Hey, baby, move those sweet cheeks.
O, ale balast dostał. Dobra, lecimy po niego. Ty myślisz, że mnie takimi uliczkami powstrzymasz? Gościu, pa jak cię robię, pa jak tutaj...
Gotta show a little bit more enthusiasm, darling.
O, już prawie go dotknąłem. Tutaj pociąg jedzie? Chyba nie. Nie, nie jedzie, dobra. Co on robi? Co on kombinuje? Patrzcie. I tutaj, tak? Koniec misji, tak, bo co jeszcze go...
He's broken my heart. Get him, boy.
Yo, I almost killed that loudmouth motherfucker.
Giniesz, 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 giniesz jeden z drugim, szybko!
Your ass is mine. Oh, no, no, no. I didn't mean it like that. CJ, help me out here.
Run away, fool.
Błagam. Jest, dobra.
Don't you say a damn thing, CJ.
Was you lonely, Loc? Hey, I like a nice mustache myself.
I keep it real, unlike you fake-ass motherfuckers.
Come on, gangster. Let's get back to the grove.
Nah, I can't. I gotta go and sign in for this damn job.
Whatever you want. You want to ride anyway?
Sure thing. What's wrong?
<laughs> Co to jest?
Look at those Grove Street fools.
Co z tą babcią jest nie tak?
Hey, take me to the burger shop in Marona Beach.
O nie.
Now run away.
You're the boss.
'Cause I'm keen with the hygiene and I'm fishing like a super technician, baby.
O sorry, Loke. O nie, jeszcze psiarnia.
Get on with that shit, man.
Loke, zdobędziemy motocykl?
Look at you.
You ain't scaring me, and you ain't stopping me.
All muscly and shit.
Loke, dawaj, biegnij, biegnij. Pa, psiarnia cię goni. Przed chwilą co wyszedłeś, chyba nie chcesz drugi raz trafić do paki. No nie, no ja mam tak mało HP. Dobra. On biegnie za mną? Dobra, w sumie wywalony w niego. No nie, ty chyba sobie jaja robisz, że ty mnie trafisz jeszcze. Ale będzie przypał, jeżeli Lowka zostawiłem gdzieś, on nie przyjdzie do mnie. Tu jest gwiazdka, zapomniałem. O, dobra. Tu jest gwiazdka. Nie, nie błagam, nie traficie.
Hold up, CJ.
Poczekaj, CJ, wiem, już chwila, gwiazdkę wziąłem. Dobra, gubią mnie chyba. Dobra, tutaj odetchnąć mogę. Zaczekaj, CJ, on powiedział. Dobra, już do niego jadę. Błagam cię.
Come on, homie, get lost.
Błagam, policja. A ten gdzie się zapodział? Ej, ale gdzie on się zapodział? Ej. To jest nie fair, że ja taki...
Hey, wait up, dog.
A, on tutaj jest, dobra. Ale to by było upokarzające, gdybym przegrał misję po prostu <laughs> nie biorąc go do auta.
You could have did that out here.
Upokorzenie na 100%.
Because I did it in the joint, it's real now.
O nie, dzień się robi, aby mi nie wywaliło tylko.
Yeah, I guess it is, gangster.
Mam spadki FPS-ów, to źle świadczy. A, jeszcze chciałem powiedzieć, że GTA San Andreas jest, z tego co patrzyłem, jedną z najlepszych gier tamtego roku, jakby 2004.
I will.
Szczerze, gdybym był w roku 2004 i bym grał w tą grę, to bym powiedział w sumie to samo. Nawet w tym roku ta gra jest niezła. Starzeje się oczywiście graficznie, ale... No nie tylko graficznie w sumie. Gra się starzeje, ale ma dalej ten swój klimat.
Jeszcze mamy przeogromną mapę. Ja mam bardzo dużo nostalgię do GTA 4. Może dlatego, że w to grałem bardzo dużo. Może dlatego, że spędziłem tam masę godzin. Ale mega mam nostalgię do GTA 4. Jak gram w piątkę, to pogram z godziny już wychodzę na przykład, bo w online gram se. A jeżeli gram w czwóreczkę, to mogę tam siedzieć nawet 3 godziny, nawet 5 godzin mogę siedzieć i mi się nic nie znudzi. Może dlatego, że większość czasu spędzam na odbijaniu się z huśtawki. Kto oglądał mój odcinek, ten wie. Panie montażysto, pokaż, przypomnij ludziom ten odcinek, widzom.
Thanks for the ride, CJ. Don't be a stranger, fool.
Yeah, for sure. I see you around.
Like a quarter pound. Later.
Może chcielibyście zobaczyć odcinek z GTA 4, jak nie będzie wywalać. No i misja wykonana. Chciałem skoczyć na auto, spadłem. Dobra. Ile misji zrobiliśmy dzisiaj? Chyba jedną. Chwilkę muszę się zastanowić. Tak, jedną zrobiliśmy misję. Jak zrobię drugą, to odcinek będzie tego.
It's way cool.
Będzie wynosił chyba 20 minut, ale dobra, zrobimy drugą, bo mówiłem. Jak będą długie misje, to robimy dwie, jak będą krótsze misje, to robimy jedną. To znaczy, to robimy jedną dodatkową oczywiście. To tak, u OG Loca zrobiłem, bo on ma ciekawe misje. I teraz tak, do Burger Shota muszę zajść od tej strony, żeby zjeść, żeby mieć więcej HP. Schowam gnata.
How may I serve you?
Fajne czapki mają. Lewy shift kupuję.
Slurp my burger, sir.
Z tego co wiem, mogę się tutaj tak najeść, że CJ po prostu zwymiotuje.
Have a wonderful day. Have a wonderful day.
Nie chcę testować po prostu tego. Bo widzicie, tłuszcz mu może wzrosnąć. Już mu wzrósł chyba. Ale mamy tutaj gaśnicę.
Get professional help, sir.
Dobra, nie wiem, do czego nam się przyda, ale jest. Co tu się stało? Że co, że gaśnicę mam? To jest aż taka broń? Taka groźna? <laughs> Czy dlatego, że na początku z gnatem wszedłem? Dobra, nieważne, rozpoczynamy misję OG Loca. Aha. To się widzimy przed misją Rydera. Wow. Wow, widzieliście tego stanta?
Niezłe to było. Ale dobra, mniejsza. Ukradłem jakiś motocykl z ulicy. Ja go sobie zapiszę u siebie w garażu i będę miał tak właśnie do stuntów takich różnych. Jak będę się nudził, albo na przykład jak będę chciał zrobić jakąś nową serię z GTA San Andreas. Bo wydaje mi się, że po ukończeniu fabuły jakąś serię wymyślę z GTA San Andreas, albo może przejdziemy do czwórki, jak wszystko pomyślnie pójdzie. Ale najpierw to muszę zapisać grę. Godzina 18. W grze oczywiście. A my robimy misję u Rydera. Pyk. Katalizator.
Hey, Ryder, what the hell you doing?
Nigga, I couldn't find that wet I buried, so I'm making my own.
Ooh, that's strong.
It's easy, fool.
Man, don't do that. You'll saute the both of us.
Morning, boys.
Man, who you calling boy, fool?
Well, what should I call you, midget?
How about prick?
Prick.
Yeah, prick <laughs> works.
Man, fuck you.
Bitch, get out of here. Mmm, smells good. What's cooking? Where's mine?
Man, just chill out, all right? Move. Yeah, sweat me.
My wife loves this stuff, man. Anyway, there's a train gonna make an unscheduled stop just down the way.
To on ma żonę?
And it's got a, how you say, little something something on board for you boys. Square business, man.
Groźnie się zrobiło.
Catch you later, homeboys.
Asshole.
Oh, Carl, try not to kill any more respected police officers. Please.
Crime has certainly gone up since you got back, kid.
Just doing my part for the community.
Your train's gonna be there in 5.
Czy to jest misja, gdzie muszę coś przejąć? Chyba tak. Czyli mój mit jest obalony przez to, że mi wieczorem nie wywala. Bo mnie znowu wywaliło. Dobra widzowie, biegniemy z powrotem do misji Rydera, ale ustawiłem teraz sobie noc, więc mam nadzieję, że nie wywali. Dobra, dokończając chciałem powiedzieć, ale nie dokończę, bo znowu mi wywaliło. Zrobię, przysięgam, ja zrobię jeden odcinek, w którym nie będę totalnie, ale to totalnie pokazywał wam tego, czy mi wywala, czy nie. Nawet nic się nie odezwę. Pan montażysta będzie robił cięcia, przez co po prostu jak napisze ktoś komentarz, oczywiście w którymś tam innym odcinku, wtedy kiedy nie będę narzekał, że mi wywaliło GTA, oczywiście na końcu wspomnę tego, Nie wiem, w którym odcinku, czy w następnym, czy nie następnym, po prostu wspomnę. I wy, w któryś się z was pojawi na odcinku, po prostu jak napiszę dobrze. Dobry komentarz.
What is this bullshit
Dobra, mam plan. Opcje, grafika. Zaawansowane, wyłączone. Niska, niska, okej. Dobra. Ustawiłem wszystko na najniższe, widzieliście już.
I enjoy the warm embrace. Time for new kicks, Carl.
I mam nadzieję, że teraz przynajmniej będzie jakoś chodziło to znaczy nie chodziło, tylko bardziej będę mógł ruszyć z miejsca przynajmniej, dojechać tam. No i wywaliło, czyli to nie jest wina moich ustawień, to jest wina modyfikacji. Wiecie co? Zrobię tą misję po odcinku, jak mi się uda naprawić, albo po prostu tą misję zrobię na następnym odcinku, jak mi się uda cokolwiek tutaj zrobić. A ja już się z wami żegnam. Trochę takim niedokończonym akcentem. No szkoda, no postaram się coś zrobić z tą grą.